Poprzednim razem bardzo spodobało Wam się rozwiązywanie egzaminu razem ze mną, więc w takim razie kolejny egzamin przed nami. Zaczynamy. Czy w tej sytuacji wolno Ci korzystać ze wszystkich pasów ruchu na całej szerokości jezdni? Nie, nie możemy, mamy tutaj żółte linie. Czy na tym pasie ruchu jazda jest dozwolona tylko w kierunku wskazanym strzałką? Tak, jak najbardziej. Następne. Czy ta linia ciągła wyznacza Ci miejsce zatrzymania pojazdu w związku ze znakiem stop? No zobaczmy, czy to będzie ta linia bezwzględnego zatrzymania. Tak, jak najbardziej widzimy już, że to będzie ta linia. Tak, następne pytanie. Czy widoczny znak poziomy w kształcie trójkąta potwierdza ostrzeżenie o skrzyżowaniu z drogą z pierwszeństwem? Patrzymy. Mamy już znak ustąp pierwszeństwa. Tak, i mamy tutaj znak poziomy. Tak, jak najbardziej. Następne. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Teraz zobaczymy, co to za sytuacja. Widzimy tutaj, że mamy manewr wyprzedzania, poza tym to auto też miało włączony kierunkowskaz, więc tak musimy zachować szczególną ostrożność. Następne. Czy na tej drodze zawsze masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Co to za droga? Strefa ruchu. Nie, nie zawsze. Następne. Czy z pasa ruchu, na którym się znajdujesz, masz prawo jechać na wprost? Zobaczmy. Tak, jak najbardziej. Następne. Czy spożyty alkohol wpływa na zmianę pola widzenia kierującego pojazdem? No tak, oczywiście. Następne. Czy widoczny znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania, na którym pierwszeństwo nie jest określone znakami drogowymi? Tak, bo to jest skrzyżowanie równorzędne. Następne. Zamierzasz kontynuować jazdę drogą z pierwszeństwem. Czy powinieneś użyć kierunkowskazu? No tak, ponieważ będziemy skręcać w lewo, więc tak powinniśmy użyć. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed pieszymi? Nie, oczywiście, że nie mamy pierwszeństwa. Mamy pieszych na pasach? Nie. Czy w tej sytuacji wolno Ci wyprzedzić pojazd z prawej strony? No raczej nie. Jeszcze zobaczmy do końca. Nie zachodzą tutaj żadne okoliczności. No nie, nie, nie możemy wyprzedzać go z prawej strony. Następne. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi z przeciwka skręcającemu w lewo? Dobra, patrzymy. Co my tu mamy? Jedziemy na wprost, drogą z pierwszeństwem. Oni skręcają w lewo. Nie, to mamy pierwszeństwo, nie musimy ustępować. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji właściwie wybrałeś miejsce zatrzymania? Powinniśmy się zatrzymać przed tą linią przerywaną.
No nie, widzimy już, że za daleko, czyli odpowiedź nie. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji nadawany sygnał świetlny zezwala Ci na wjazd za sygnalizator? No nie, jest to czerwone światło, więc nie. Czy za chwilę będzie nadawany sygnał zakazujący wjazdu? Tak, jest podniesiona ręka do góry, więc tak. Czy w tej sytuacji możesz wjechać za sygnalizator? Zobaczmy. Czerwone światło. Jeszcze cały czas trwa film. I żółte. Nie, nie ma zielonego, jeszcze nie, nie możemy wjechać. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo, jeśli nie spowodujesz tym utrudnienia ruchu? Nie, mamy tutaj strzałkę do jazdy prosto, nie, nie możemy jechać w prawo. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem jadącym na wprost przez skrzyżowanie? Ok, my skręcamy w lewo, a on jedzie na wprost, więc nie, nie mamy pierwszeństwa. Nie, nie mamy. Następne. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdami jadącymi z kierunku przeciwnego na wprost? Czyli bardzo podobna sytuacja. Skręcamy w lewo, oni jadą na wprost, oni mają pierwszeństwo, czyli my nie mamy. Odpowiedź nie. Następne. I już mamy pytanie specjalistyczne. Jakiej metody hamowania użyjesz w przypadku awarii ABS-u na śliskiej nawierzchni? Hamowania pulsacyjnego, wciśnięcia pedału hamulca do oporu, zaciągnięcia hamulca ręcznego. Mamy awarię ABS-u, więc użyjemy hamowania pulsacyjnego. Który z wymienionych zachowań wobec rannego wypadku może skutkować odpowiedzialnością karną? A. Zaniechanie udzielenia jakiejkolwiek pomocy. B. Każde nieprofesjonalne działanie ratownicze. C. Każde nieprofesjonalne i błędne działanie ratownicze. Zaniechanie udzielenia jakiejkolwiek pomocy może skutkować. Następne. Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwono lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? A. Poważne uszkodzenie silnika. B. Uszkodzenie hamulców. C. Uszkodzenie mechanizmów przeniesienia napędu. No to może być to poważne uszkodzenie silnika. Jaki może być skutek zużycia amortyzatorów kół kierowanych? A. Zwiększenie przyczepności kół do jezdni. B. Zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. C. Zwiększenie skuteczności hamowania. No oczywiście zmniejszenie przyczepności kół. Następne. Który z wymienionych przedmiotów należy do obowiązkowego wyposażenia każdego samochodu osobowego? A. Koło zapasowe. B. Apteczka doraźnej pomocy. C. Gaśnica. Obowiązkowa jest gaśnica. Następne. Czy przewożąc pasażera w wieku 6 lat motorowerem masz prawo poruszać się z prędkością 50 km na godzinę? Nie, to jest za szybko. Odpowiedź nie.
Na jakim biegu powinieneś rozpocząć jazdę na suchej nawierzchni? Drugim, najniższym, dowolnym. Na najniższym. Następne. Który z wymienionych który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w system ABS jest najbardziej efektywny? A. Pulsacyjne wciskanie pedału hamulca. B. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. C. Wciśnięcie pedału sprzęgła, a następnie pedału hamulca. Jeżeli działa ABS, to szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. Następne. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać, kierując samochodem osobowym na drodze ekspresowej jednojezdniowej? Na jednojezdniowej mamy 100 km na godzinę. Następne. Kiedy masz obowiązek przełączyć światła drogowe na światła mijania? A. Zawsze, gdy widzisz pojazd poprzedzający. B. Zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia kierującego pojazdem poprzedzającym. C. Zawsze, gdy widzisz pojedynczego pieszego na jezdni. No zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia, czyli odpowiedź B. Następne. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania samochodem osobowym innego pojazdu? A. Bezpieczny, ale nie mniejszy niż 1,5 metra. B. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. C. Bezpieczny, czyli zawsze taki sam. No, bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni oczywiście. I to już ostatnie będzie. Jakiej prędkości nie możesz przekraczać na obszarze zabudowanym, holując samochodem osobowym inny pojazd silnikowy? No to przy holowaniu mamy 30 km na godzinę, czyli odpowiedź A. I następne to już będzie tak. No, piękny wynik. Oczywiście musicie mieć świadomość, że ja te testy rozwiązuję i te pytania z Wami już od bardzo dawna, więc część tych pytań jest mi po prostu znana prawie że na pamięć, stąd idzie mi to dużo szybciej i łatwiej. No niemniej jednak będziemy, myślę, że raz w tygodniu lub raz na 2 tygodnie rozwiązywać ze sobą w ten sposób egzamin, żebyście zobaczyli, jak to wygląda naprawdę. I przypominamy, że całą bazę egzaminacyjną, możliwość bezpłatnego testowania znajdziecie u nas w serwisie ltesty i w naszych aplikacjach mobilnych testy na prawo jazdy. Dziękujemy, pozdrawiamy, do następnego razu.